Teresa nawet nie znalazła miejsca po śmierci na cmentarzu w Lisieux. Pochowano ją na cmentarzu publicznym, miejskim. To jednak okazało się Bożym błogosławieństwem, dlatego że kiedy rok po śmierci wujek Teresy wydał Dzieje duszy, zapiski swoim sumptem w nakładzie dwóch tysięcy egzemplarzy, karmelitanki z Lisieux mówimy, kto kupi takie wypociny? No tak traktuje się najczęściej rodzeństwo. Tak traktowały siostry też Tereskę. E, rok, dokładnie rok po śmierci wyszły Dzieje duszy. Tutaj trzymam reprint polskiego wydania z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Nawiasem mówiąc, to e, trzecie, tłuma-, drugie tłumaczenie na język obcy po angielskim. E, I kiedy ta książka dotarła do czytelników, wszyscy zaczęli pisać do Lisieux, przyjeżdżać do Lisieux. E, brali relikwie w postaci drzazg z krzyża grobowego, brali ziemię z tego i każdy, kto przeczytał tą książkę, mówił, pisał: Teresa to zrobiła, Teresa uczyniła, Teresa mnie uratowała, Teresa uzdrowiła, Teresa mnie nawróciła, Teresa... I tak zaczęła się chwała Teresy. Zresztą ona o niej powiedziała: po mojej śmierci zacznie się huragan chwały. A więc do dzisiaj, do dzisiaj ten huragan trwa, chwały trwa. Wspomnę jeszcze o jednym. Ten huragan chwały wyraża się dzisiaj w peregrynacji relikwii świętej Teresy po całym świecie. Kiedy była w Polsce w dwa tysiące piątym roku w swoich relikwiach, był to już trzydziesty piąty kraj, który odwiedziła. A wszędzie, gdzie przyjeżdżała, witały ją tłumy ludzi, tysiące ludzi. I to nawet nie tylko chrześcijanie, katolicy, witali ją także ym, muzułmanie, Żydzi. Ona uratowała Liban przed wojną domową, kiedy tam przybyła. A więc Teresa ma coś do powiedzenia. Powiem tylko kilka takich niesamowitych przemyśleń Teresy. Pod koniec życia, kiedy otrzymała, otrzymała do, pod opiekę dwóch seminarzystów, jednego seminarzysty Maurycego Belliera i Rolanda, Adolfa Rolanda, by modlić się za ich kapłaństwo. Pisała do nich siedemnaście tylko listów, bo to było kilkanaście miesięcy przed śmiercią, ale zawarła tam najpiękniejsze myśli, takie na przykład e, była w obliczu śmierci: ja nie umieram, ale wchodzę w życie. Albo, albo e, mówiąc, ja jestem zerem, jestem zerem, czyli mówiła o swojej pokorze, bo była tak pokorna. Ale jeśli przed zerem postawi się jedynkę, to to zero nabiera wartości. To już jest dziesięć, a tym jedy-, tą jedynką właśnie jest Pan Jezus. Dlatego y, ona nazywa się oblubienicą Jezusa. Jemu oddała całe swoje życie y, od, od samej, od samej młodości, od, same, od samego wczesnego dzieciństwa. A więc y, warto się dzisiaj przyglądać świętej Teresie, która odkryła dziś w dobie ataków na Kościół, nienawiści do Kościoła, która odkryła niesamowitą prawdę, że ona uratuje Kościół, ale jak? W sercu Kościoła mojej matki będę miłością.